Cześć, z tej strony Jacek z bloga System Trader, a w tym krótkim filmie pokażę Wam, jak poprawnie korygować wynik historycznej symulacji o inflację w aplikacji System Trader. Ten temat bywa często nie do końca dobrze rozumiany albo wręcz wywołuje niepotrzebne kontrowersje i mam nadzieję, że ten krótki filmik już wszystko wyjaśni. Żeby nie mówić tutaj o teorii, to przejdźmy sobie od razu do praktyki i wyobraźmy sobie, że chcemy zrobić symulację prostego portfela pasywnego 60-40, który ma 60% akcji i 40% obligacji. Tak naprawdę skład tego portfela nie jest tu w tym momencie istotny. To, co jest istotne, to że jako kapitał startowy przyjmujemy sobie kwotę 100 tysięcy dolarów. Następnie to, co jest również istotne, to że startujemy z symulacją w roku 1970, a kończymy ją w roku 2021. I mamy wynik symulacji. Jak widzimy, ze 100 tysięcy dolarów kwota urosła do ponad 15 milionów, a dokładnie 15,6 miliona dolarów. I oczywiście, że ktoś tutaj może postawić jak najbardziej słuszny zarzut, że 100 tysięcy dolarów w roku 1970 miało zupełnie inną wartość niż dziś. Ale jak widzimy, dalej w raporcie jest również kwota skorygowana o inflację. Jeżeli my będziemy spoglądać na tę kwotę, to wszystko jest ok. Możemy wówczas tak naprawdę robić symulację w dowolnym momencie historycznym, ale o ile będzie ona korygowana, ta symulacja o inflację i będziemy później spoglądać na wyniki skorygowane o inflację, to wszystko jest ok. I wtedy możemy traktować te 100 tysięcy dolarów tak, jakby to były 100 tysięcy dolarów, jakie znamy z dnia dzisiejszego, w dniu, którym robimy tę symulację. Jak sobie spojrzymy tutaj na wynik w formie wykresu, to widzimy oczywiście, że ta kwota zielona, czyli wynik nominalny, tutaj portfel rośnie do ponad 15 milionów, a wynik tym kolorem białym to jest już ten wynik skorygowany o inflację i tutaj wartość tego portfela na koniec to jest 2 miliony z małym haczykiem. No właśnie, ale żeby nie było, że tylko mówię, że tak jest, to jeszcze dodatkowo pokażę Wam dowód, że tak jest. Otóż przejdźmy sobie do portalu officialdata.org. Tutaj właśnie jest adres tej strony, która pokazuje wartość pieniądza w czasie, jak i różne inne wskaźniki ekonomiczne, między innymi dla Stanów Zjednoczonych i dla dolara amerykańskiego. I tutaj możecie sobie zobaczyć, że 100 tysięcy dolarów w roku 1970 miało wartość nabywczą taką wtedy, jak dzisiaj, a właściwie na koniec roku 2021, niemalże 700 tysięcy dolarów. Możemy też sobie sprawdzić, że w roku 2021 kwota 100 tysięcy dolarów ma taką wartość jak 13,5 tysiąca, a dokładnie 13 543 dolary. Mówiąc jeszcze inaczej, gdybyśmy w roku 1970 mieli 13,5 tysiąca dolarów, to moglibyśmy mniej więcej kupić tyle dóbr, ile możemy ich kupić, czy moglibyśmy ich kupić na koniec roku 2021. Przejdźmy raz jeszcze do aplikacji System Trader i ustawmy sobie teraz jako kapitał startowy właśnie kwotę, która odpowiada 100 tysiącom dolarów w roku 1970. I zróbmy raz jeszcze symulację. I oto mamy wynik. Kapitał końcowy z 13,5 tysiąca dolarów na koniec roku 2021 wynosi 2,1 miliona dolarów, co jest niemalże tą samą kwotą, co tutaj, gdy startowaliśmy z kwotą 100 tysięcy dolarów w roku 1970, ale skorygowaliśmy tę kwotę później o inflację. Jest tutaj niewielkie odstępstwo, naprawdę dosłownie malutki procent, ale to wynika z tego, że tak naprawdę testowaliśmy prawdziwy portfel, gdzie jest robiony rebalancing i ten rebalancing w zależności od kwoty mógł nieco inaczej się w tych 50 latach ułożyć, ale tak naprawdę mamy bardzo porównywalne kwoty. I to jest dowód na to, że możemy za każdym razem symulację, nawet jeżeli sięgamy daleko wstecz w historii, robić z taką kwotą startową, którą posługujemy się dziś, na przykład 100 tysięcy dolarów, takie jakie znamy z dnia dzisiejszego, o ile ten wynik będzie później skorygowany o inflację. I to jest łatwiejsze z punktu widzenia praktycznego, ponieważ nie musimy za każdym razem przeliczać pieniądza dzisiejszego na kwotę, która była w okresie, od którego startujemy z symulacją. Możemy zawsze posługiwać się dzisiejszymi pieniędzmi, jakie znamy z dnia codziennego, tylko musimy pamiętać zawsze o korygowaniu inflacji. Co więcej, jeżeli coś takiego zrobimy, to później możemy też dodatkowo korzystać z innych metryk w wyniku tej symulacji, które są również urealnione, czyli skorygowane o inflację. I dla przykładu, gdybyśmy spoglądali tylko na wyniki nominalne bez uwzględnienia inflacji, to maksymalne obsunięcie kapitału w tym portfelu, czyli to, jak długo on przebywał na stracie, tutaj w ujęciu nominalnym to trwało 916 dni. Ale gdybyśmy uwzględnili inflację, to ten okres przebywania portfela pod wodą był znacznie dłuższy i wynosił ponad 4000 dni. Również w ujęciu nominalnym portfel w najgorszym momencie tracił niespełna 30%, ale tak naprawdę realnie uwzględniając inflację tracił ponad 38%. No i mam nadzieję, że już teraz wszystko jest jasne i wystarczy zapamiętać tylko tyle, że jeżeli robimy symulację za wiele lat, wiele dekad, to wszystko jest ok o tyle, o ile ten końcowy wynik będziemy korygować o inflację. Z mojej strony to wszystko. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. Bye bye.